Jesteśmy w Gruzji. Jest super, znowu przeszliśmy lot, także jesteśmy nieśmiertelni.
Jest ciepło.
Teraz idziemy na odprawę paszportową, więc chowam kamerę i odezwę się do was pewnie już z, z Kutaisi. Heja. Ewelina łapie stopa na obrzeżach Kutaisi. Kierujemy się na Poti. To sobie właśnie jedziemy przez te piękne tereny. Zaraz wam pokażę tutaj dokładnie, co się dzieje. Dobra, bo zostaliśmy poczęstowani drożdżóweczką i piwkiem. Musiał być w końcu ten pierwszy raz, a mianowicie coś się stało z autem. Coś odpadło. A, tłumik odpadł. No i słuchajcie, teraz jest to na takim patencie zrobione, <laughs> że jedziemy sobie z tłumikiem na, na przodzie i jedziemy bez, bez tego, ogólnie jest śmiesznie. Ale, ale przygoda nie śpi, jak to się mówi, także spoko.
Jak ten drucik to wytrzyma, to... Tak wygląda sportowiec. Coraz wyżej, coraz ciężej, proszę Państwa. Idziemy taką drogą.
Stromo strasznie.
To jest chyba najcięższa trasa w moim życiu.
Ale nie damy się.
Czyściutka.
Wow! Czego jak czego, ale wody wam w górach nie zabraknie. Zastał nas śnieg. Aktualnie jesteśmy na około <clears throat> dwóch tysięcy dwustu trzystu metrów nad mhm. poziomem morza. Coś ten deseń. Było marudzenie, było narzekanie, ale myślę, że w tym wypadku było uzasadnione. <laughs> Zobaczcie, ile mamy przyjaciół.
A przy nodze mi idzie.
Ale ja niestety mam zbyt dobre serce, żeby tak głaskać wszystkie psy z tego względu, że najchętniej to mnie wszystkie do domu wziął po prostu.
Dobra, nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest cmentarz. I tutaj jest kubeczek, w którym prawdopodobnie znajduje się czaczat, czyli wódka gruzińska. I tu jest taka tradycja, że jeżeli chcesz e, tak jakby wspomnieć zmarłego, to bierzesz sobie i pijesz.
Wypić.
Przy drodze, jak się jedzie, to też są takie kapliczki i tam też masz kubeczek i czaczy do wypicia, tylko to jest trochę niebezpieczne, bo jesteś za kierownicą.
Jak to tradycyjnie bywa w turystyce, ale tego się tutaj nie spodziewaliśmy, a mianowicie wynajęliśmy chatę, wychodzimy. Jeszcze wczoraj robiliśmy sobie pranie, które było ogólnie w mieszkaniu.
Pralka w mieszkaniu.
Pralka w mieszkaniu i nikt nas nie poinformował o tym, że za to trzeba płacić. Wychodzimy teraz i gościu do nas, że o, dziesięć, dziesięć, dziesięć dziel, dziesięć dziel. Naprawdę? W Gruzji? W Wietnamie to bym się nie dziwił. Ale w Gruzji? No cóż, tak bywa. Turystyka rządzi się swoimi prawami niestety. Jak widzicie, bardzo często jeździ się na Gruzji tirami. Czyli jesteśmy już przed Kutaisi, więc zostało nam jakieś dwieście kilometrów. Oby tak dalej. Tu zaraz będzie winko pite własnej roboty.
Nie.
Słuchajcie, no pijemy sobie wineczko na pace z druhem z Gruzji, da? Gabari, gabari!
Haha,
Aha. To jest właśnie Gruzja. <laughs> Okej. Nasze, nasze zdrowie, da? Ja wskazał dobrą polską muzykę, da. To jest dobra polska muzyka, disco, da. <laughs> Хорошо, da.
По-русски знаешь?
Ciut, ciut.
Russia. Это самое хорошее. Не кусайте никогда. Вот. Пока.
Tak jest. Piękna panorama miasta Tbilisi. Ogólnie Tbilisi jest umiejscowiony między takimi dwoma, powiedzmy, górami dużymi, wchodzących już w obszar Kaukazu i wygląda to fenomenalnie wręcz. Takich piesków, jak tutaj leżą, to znajdziecie w Tbilisi naprawdę mnóstwo. Idziemy w centrum Tbilisi, bo do, dowiedzieliśmy się za pośrednictwem bardzo miłej pani w samolocie, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy, może kiedyś to obejrzy. Powiedziała, że Tbilisi najpiękniejsze jest nocą. A wina mnie to kieruje. Bo niestety nie mam selfie sticka, tylko mam taki, powiedzmy, statyw, o, i na nim opieram swoje całe nagrywanie, niestety. Więc może to być trochę yy, kiepsko czasami nagrane, ale to już mniejsza o to. Więc pokażemy wam Tbilisi nocą.
Słuchajcie, a tutaj <laughs> mamy, jakby to powiedzieć, fragment muru berlińskiego, który dzielił N R D z R F N. O, właśnie.
R F N?
Tak. To pochodzi z Berlina oczywiście, jak powiedziałem. szesnastego czerwiec dwa tysiące siedemnastego roku ofiarowali Niemcy to Gruzinom, więc też mają jakąś tam przyjaźń. Generalnie stolica Gruzji, czyli Tbilisi, jest bardzo tolerancyjna pod względem religijnym, dlatego że w okolicach Starego Miasta znajdziemy religię Żydów, znajdziemy religię chrześcijan, Ormian i muzułmanów. I żyją ze sobą w zgodzie.
I think I'm there when you are.
pięć tysięcy czterdzieści siedem metrów dokładnie. Idzie na tego skurwysyna, znaczy ja tą świątynię tam. A tutaj jest, są widoczki. Jest pięknie!
Zaraz będziesz spocony, będziesz sapał, stawał co trzy kroki i mówił, że dobra, schodzimy jednak.
Ale widoki z góry mi to wynagrodzą, dlatego góry są piękne!
No, to prawda.
Nazywają to gruzińskim snickersem, a mianowicie tu jest no, z owoców przeważnie granat i winogrona.
Jakiś suszony taki granat, w środku orzeszki.
Tak. I w środku orzeszki są, tak to wygląda. I mówią na to gruziński, gruziński Snickers. A aktualnie jak spożywamy piwo, jak będziecie na Gruzji, polecam takie piwko wypić.
Naprawdę jest pyszne, lekkie.
Jedziemy na Armenię! A je!